Ostatni trening.
Mocno brawo!
Piąteczka, Robert. Około kilka sekund. Piona!
Robert, jako że wiemy, że wyjeżdżacie w nowe miejsce, życzymy Wam wszystkiego dobrego. Chcieliśmy Ci jako drużyna podziękować, że byłeś z nami. Chcemy, żebyś wiedział, że zawsze możesz do nas wrócić i zawsze czekamy na Ciebie, dobrze? Także my Ci głośno powiemy teraz do, do, do zobaczenia.
Do zobaczenia!
A to są takie drobne upominki dla Ciebie od nas wszystkich. I Robert, i tu masz jeszcze spe specjalny pre- prezent ode mnie. Którego się urodziłeś?
30 lipca.
30 lipca. Także Robert, tu masz koszulkę 30.
Wow!
Także ubierzesz ją dzisiaj na trening?
Tak, ubierzemy.
Tak?
Nie już się pamiętam.
Nie?
To jest specjalnie, Robert, dla Ciebie.
To ubierzemy na pierwszy trening e, w Grudziądzu.
Proszę Cię bardzo. Także Robert, na razie to położymy z boku. A my chłopaki
Dostaniemy
Dziękujemy bardzo. My też coś mamy dla chłopaków, ale to mo- po treningu.
po treningu, chłopaki teraz wszyscy, Robert staje w środku, my robimy kółeczko i gło- mocno ściskamy.
Dobra.
Ściskamy Roberta, chłopaki. Ściskamy mocno Roberta.
Dobra, nie wyjdzie stąd żywy.
Okej. Okej, uwaga, uwaga! Ry, Robert. Okej, chłopaki, idziemy na trening.